Dzień dobry, Jacek Zdybski, dermatolog praktykujący w Ostrowcu Świętokrzyskim. Dzisiaj chciałem powiedzieć na temat słońca i fotoprotekcji. Promieniowanie U V uszkadza skórę i oczy, dlatego dobrze jest wiedzieć, jak chronić te narządy przed szkodliwym działaniem słońca. Promieniowanie U V powoduje przyspieszone starzenie się skóry i powoduje powstawanie raków skóry. Dodatkowo są niektóre choroby dermatologiczne, które pod wpływem słońca nasilają się. Co warto wiedzieć? Oczywiście chronimy się przed słońcem bardziej latem, bo wtedy naturalnie mamy większą ekspozycję na słońce. Powinniśmy pamiętać, że dzieci wymagają równie dobrej ochrony przeciwsłonecznej jak dorośli oraz szczególnie uważajmy na fotoprotekcję, jeżeli jesteśmy na wysokościach, na przykład w górach lub gdy jest śnieg, dlatego gdyż on dodatkowo odbija część promieniowania U V i jeszcze bardziej dotyka to naszej skóry. Jak się chronić? Po pierwsze, należy nosić ubrania z długim rękawem, także z kołnierzykiem, troszeczkę za duże, które będą się tutaj rolować i powodować, że jest większa ochrona przed słońcem. Dodatkowo należy wybierać ubrania, które są z materiałów, które lepiej chronią przed słońcem niż inne. Prosto można to sprawdzić w ten sposób, że kładziemy jakieś ubranie pod światło na, na oknie i sprawdzamy, jak bardzo światło przechodzi przez to ubranie. Im bardziej przechodzi przez to ubranie, tym mniejsza ochrona słoneczna. Są też bardziej fachowe wskaźniki, takie jak U P F. To jest taki wskaźnik na ubraniach niektórych, który możemy znaleźć i on pokazuje nam, jak bardzo dane, dany materiał chroni skórę przed promieniowaniem słonecznym po dwóch latach normalnego użytkowania. Czyli jeżeli daną koszulkę nosimy około dwóch lat, to zgodnie z tym wskaźnikiem U P F ona powinna po dwóch latach jeszcze chronić w takim poziomie. I to jest ten, ten wskaźnik U P F jest podobny do wskaźnika S P F, który jest u, w, używany w kremach do fotoprotekcji. I na przykład jeżeli mamy U P F piętnaście do dwudziestu, to jest dobra ochrona. dwadzieścia pięć, trzydzieści, trzydzieści pięć to jest bardzo dobra ochrona, czterdzieści, pięćdziesiąt i pięćdziesiąt plus to już jest super ochrona, czyli te takie lepsze materiały mają takie parametry. Dla porównania zwykła bawełniana koszulka ma ten wskaźnik około pięciu. I można też wiedzieć, jakie mniej więcej materiały mają lepszą ochronę na słońce, jakie gorszą. Do tych lepszych to są ciemne dżinsy, wełna z marynosów, stuprocentowy poliester, błyszczące mieszanki poliestrowe, jedwab czy niebielona bawełna. Natomiast słabszą ochronę wykazują takie materiały jak krepa poliestrowa, bielony jedwab, wiskoza, dzianiny takie luźno tkane, jasne dżinsy czy wytarte materiały. Co ciekawe, ciemniejsze kolory dają pięć razy lepszą ochronę niż jasne, dlatego że te jasne barwniki pochłaniają promieniowanie.
Dodatkowo mokre y, ubrania, jeżeli się zmoczą, dają gorszą ochronę, jeżeli to jest bawełna, a jeżeli to jest jedwab lub wiskoza, to mokra jedwab i wiskoza dają lepszą ochronę. E, czyli wybieramy ubrania, które mają dobrą ochronę od U V, na przykład poliester, ciemne, gęsto tkane, takie, których pod słońcem nie będą łatwo prze, prze, przepuszczać światła. Długie rękawy, spodnie, kołnierzyki luźno dopasowane i po zmoczeniu raczej zakładamy suche. Dodatkowo warto prać w detergentach, które mają takie optyczne rozjaś- właściwości rozjaśniające ubrania, dlatego że te rozjaśniacze działają trochę jak barwniki i poprawiają absorpcję U V. Co dalej możemy zrobić? Proponuję kapelusze z rondem, takie jak kowbojskie, dlatego że one chronią przed słońcem nie tylko od kaszkietu tutaj, tylko też od boków. Jeżeli jest ekstremalnie duże słońce, duże ryzyko na naświetlenia, pozostanie w cieniu, kremy z filtrem. Lepsze są szyby przy, takie przyciemniane w pojazdach, budynkach, no i suplementy, które możemy spożywać, które wspomagają fotoprotekcję, takie jak Polypodium leucotomos czy nikotynamid. Tutaj dużo osób zadaje mi zawsze pytania, co z witaminą D, która jest potrzebna do zachowania mocnych kości i regulowania poziomu wapnia. Otóż wystarczające jest krótkie, pięciominutowa ekspozycja na słońcu i dużo ruchu, to daje więcej produkcji witaminy D niż takie długie występowanie. Na, wystarczającą ilość daje witaminy D takie postępowanie, więc nie potrzeba cały dzień leżeć na słońcu, żeby wyprodukowała się odpowiednia ilość witaminy D. Chciałem jeszcze zaproponować takie bezpłatne aplikacje, które mogą być korzystne. Sam z nich korzystam, nie mam z nimi żadnego profitów. Jest taka aplikacja Global U V, którą sam znalazłem. Ona pokazuje nam w danej lokalizacji, gdzie jesteśmy, jaki jest indeks U V i ile czasu bezpiecznie możemy na słońcu przebywać przy danym naświetleniu. I to jest ten indeks U V wynosi od jeden do jedenastu. Im wyższy, tym większe ryzyko uszkodzenia skóry i oczu, czyli większe ryzyko uszkodzenia skóry polega, wygląda tak, że po prostu mamy zaczerwienioną taką rumieniową skórę. I ten współczynnik U V zależy od wysokości Słońca, czyli im wyżej jest Słońce nad, nad, nad Ziemią, to tym jest większe jego działanie, od szerokości geograficznej, czyli im wyżej równika, tym jest większe działanie Słońca. I od zachmurzenia. Brak chmur najgorzej, jeżeli jest zachmurzenie, trochę lepiej, bo te chmury trochę zabierają tego promieniowania, natomiast jeżeli jest pochmurnie, jest jeszcze gorzej niż jak jest bezchmurnie, dlatego że od brzegów chmur promieniowanie się odbija i jeszcze bardziej może uszkadzać naszą skórę. Wysokość nad poziom morza też ma duże znaczenie. Im wyżej, tym jest rzadsza atmosfera i mniej chłonąca U V, czyli im wyżej, tym łatwiej się poparzyć słonecznie. Ten indeks U V jest, tak jak mówiłem, od jeden do jedenastu, między jeden a dwa to jest w porządku, można na podwórku przebywać, między trzy a pięć to jest taki średni poziom U V. Jeżeli długo Na słońcu planujemy być, to wtedy dobrze jest fotoprotekcję zastosować. sześć siedem to już jest ochrona konieczna, fotoprotekcja. osiem dziesięć to już proponuję wtedy między jedenastą a szesnastą jednak zostać w cieniu i krem S P F pięćdziesiąt co dwie godziny. O kremach jeszcze powiem. I jedenaście i wyżej to już jest ekstremalne ryzyko uszkodzenia słonecznego, lepiej zostać w domu. Jak słońce uszkadza? Ono uszkadza w ten sposób, że powoduje rumień, zaczerwienienie skóry. To jest taki objaw, że myśmy przesadziliśmy, czyli mamy uszkodzenie skóry. To powoduje z kolei przedwczesne starzenie, może powodować raki skóry, uszkodzenie oczu, czyli, czyli uszkodzenie zapalenie rogówki czy zaćma, a także ułatwia infekcje bakteryjne, wirusowe skóry, dlatego że osłabia układ odpornościowy skóry, czyli łatwiej wtedy wirusy i bakterie yy, i nawet nowotwory postawiają na skórze. Dziękuję.